Latamy z Krakowa do Berlina cztery razy w tygodniu. Z Berlina oferujemy też loty dalej. Można z Krakowa przez Berlin polecieć do Nowego Jorku, do Dubaju. Oraz oferujemy loty, wyloty z Berlina dla klientów z Polski Zachodniej, ale zauważyliśmy, że od dłuższego czasu mamy coraz więcej pasażerów też z Warszawy i tutaj z Polski Centralnej. Chciałem zaznaczyć, że nie jesteśmy linią low cost, nie powinniśmy być też kojarzeni z linią low cost, bo taką nie jesteśmy. Nasze bilety nie są w cenach takich, jak mają niektóre linie low cost. W naszej cenie też jest wszystko, jest bagaż, jest odprawa wliczona na przykład na lotnisku. Nam nigdy do głowy nie przyszło od pasażera żądać zapłaty na lotnisku za to, że się odprawi. Jesteśmy częściej, często kojarzeni z linią taką hybrydową, która ma dosyć dobre ceny, ale oferuje pełen serwis na pokładzie. Zbierają sobie pasażerowie mile już na całej tej trasie. Kupują jeden bilet, mają jedną cenę, bo są taryfy już do tego punktu docelowego. Bagaż jest przetransportowany do punktu docelowego, co jest też bardzo ważne dla pasażerów. W razie jakichś problemów, jeśli są jakieś opóźnienia, pasażer nie zostaje gdzieś tam na lotnisku i nie ma czegoś takiego, że nikt się o niego tam nie troszczy. Otrzymuje oczywiście pomoc, przebukowany jest na inne loty, bo jak wiemy, zdarzają się różne historie, jak na przykład ta chmura pyłów czy zła pogoda, akurat zbliża się zima, nigdy nic nie wiadomo, jak dużo śniegu będzie na przykład. Jesteśmy akurat w trakcie ponownego analizowania polskiego rynku i jesteśmy faktycznie zainteresowani, żeby powrócić, że tak powiem. Jak wspominałem, latamy tylko cztery razy w tygodniu do Krakowa. Na razie nie mogę dużo na ten temat powiedzieć, ale sam mam nadzieję, że w najbliższym czasie coś się okaże, coś będzie.